Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się XM57. Wiem, że sporo czasu minęło, od kiedy ten pojazd wszedł w paczkach świątecznych, no ale wiadomo, że ja już jestem z WOTem nie na bieżąco. XM57 moim zdaniem był pojazdem, który najbardziej napędzał te paczki świąteczne, bo jest to naprawdę bardzo dobra i bardzo groźna w wielu sytuacjach maszyna. Może nie jest to pojazd aż tak toksyczny jak BZ 176, natomiast też uważam, że jest naprawdę bardzo irytujący jako przeciwnik. Jest to zupełnie inny poziom TDK niż XM z lat wcześniejszych. I mimo, że ogólnie ja chyba wolę tego XM-a, gra mi się nim chyba ciut przyjemniej, to jednak zdaję sobie sprawę, że wynika to raczej z tego, że nie umiem w pełni wykorzystać potencjału tego TDK i że on jest po prostu mocniejszy. On jest lepszy, on ma kilka argumentów, których przede wszystkim ten poprzednik nie ma. Głównie tutaj chodzi o, znaczy no nie o jedną rzecz. To jest pojazd, który tak, jak na TDK ma zarąbiste wychyły na boki. Praktycznie jakbyście mieli wieżę. Czasami coś odbije. Jak jest dobrze ustawiony, to nawet więcej, chociaż ja nie umiem wyczuć tego pancerza. Ma bardzo dużą alfę, jak na 8 tier. Może nie fenomenalną, to nie jest ISU, ale to jest wciąż alfa, która robi robotę i jeżeli traficie na jakieś pojazdy bez pancerza, warto też korzystać z burzaków. I ma chorą jeszcze do tego penetrację jak na ósemkę, bo popatrzcie sobie na to działo. Działo to ma 630 alfy. To jest naprawdę duże jak na 8 tier. 270 peny na podstawce, gdzie w ogóle ile TD-ków ma mniejszą penetrację dużą na podstawowych PSK-ach, tu macie 270 na ósemce i 315 na goldzie. Bardzo dużo osób gra tym pojazdem na full goldzie i nie ma co się dziwić, skoro macie tutaj aż taki duży potencjał. Oczywiście czas celowania jest dość długi i to się daje odczuć. No i celność 0,43 to nie jest dobra celność, to jest celność kapryśna i bywają bitwy, w których to działo was mocno może wkurzyć. Oczywiście jeżeli gracie na blisko, no to gdzieś ta kapryśność tego działa i długi czas skupiania jest troszkę zniwelowany, no bo jednak powiedzmy, że na bliskim dystansie częściej traficie, czy nawet nie musicie skupiać do końca. Natomiast no przy kampie no to już wygląda inaczej. Ja nie jestem fanem kampienia tym TD-kiem, chociaż w bitwie, którą wam zaprezentuję, trochę tej kampy będzie i ogólnie nie lubię, jak ludzie nim kampią, ale tak niektórzy grają, jak to trójkątami. I gram na dosyłaczu, turbo i module do celności i to jest taki setup, na którym gram najczęściej. Drugi na mniejsze mapy zamiast turbo mam hapeki, ale bardzo rzadko z tego korzystam. Akurat tu gram załogą z E4, o ile się nie mylę, to jest załoga Z4, a nie Z3, przepraszam. I jak widzicie, nie mam camo, bo E3 gram na blisko. I daje się to odczuć, że tego camo mam niezrobione w momencie, w którym gdzieś tam próbuję, że muszę czasami przykampić. Ale ogólnie ja jestem raczej zwolennikiem, żeby tym pojazdem grać na bliskim dystansie. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, ulepszenie polowe do wytrzymałości zawieszenia, ulepszenie polowe do poprawy celności, bo ta celność jest wkurzająca, i do zasięgu widzenia, dlatego że zazwyczaj tak gram bliżej, więc żeby też przy okazji coś tym pojazdem wyspotować. Jak dla mnie bardzo potężny tedek, bardzo potężna maszyna, wciąż popularna, sporo osób jeździ nią na randomach i na pewno tak jak BZ była pojazdem, wiadomo, który rozwalał ósemki, rok później w paczkach nie było takiego rakowego jakiegoś pojazdu, jak była ta 752, jak był Tiger Mouse. To były pojazdy dobre, ale nie rozwalające randomy. Widocznie nie sprzedały się te paczki świąteczne aż tak dobrze jak w wersji z BZ 176. No i rok później dostaliśmy kilka innych nowych czołgów, w tym XM-a, i to ten XM zdecydowanie napędzał sprzedaż paczek Wargamingowi. Jak patrzyliśmy sobie na statystyki, ile ludzi gra w ostatnich dniach na XM-ie, w okresie oczywiście operacji świątecznych, to te liczby bitew rozegrane na tym TD-ku były ogromne. Jak zapewne widzicie, cały ten protest i to wszystko internetowe, tak jak mówiłem, to się raczej na nic nie zda, bo Wargaming i tak na paczkach wielopoziomowych zarobi i zarobiło. MBT-ków i innych tego typu pojazdów jeździ masę, więc obstawiam, że ten event z nami zostanie i jakbym ja miał już tutaj gdzieś tam przewidywać przyszłość, to moim zdaniem następne paczki świąteczne też będą paczkami wielopoziomowymi. Jakie tam będą maszyny, tego nie wiemy, ale też musi coś być dobrego, żeby tę sprzedaż paczek napędzić. I o ile jeszcze te paczki wielopoziomowe jakoś pewnie część osób przeżyje, to gdyby Wargaming zdecydował się na to, że znowu w paczkach świątecznych nie będzie rekompensaty w goldzie za czołgi, no to byłoby to słabe. A myślę, że tak może być. Jak lubicie te deki, lubicie grać na blisko, mogę polecić ten pojazd, natomiast Jeżeli irytują was działa, na których nie możecie polegać, no to możecie się też troszkę tym pojazdem, momentami tym pojazdem wkurzać. Ja zagrałem nim 50 bitew, bitwę z kronikarskiego obowiązku wbiłem w bitwie 50. Oczywiście mógłbym nim grać dalej, ale na ósemkach jest cała masa też innych pojazdów, którymi mogę zarabiać, więc prawdopodobnie zabiorę te różowe moduły, przerzucę na inną maszynę, a jak widzicie już nawet tutaj następnym takim tedekiem, którego chcę ogrywać, jest SFAK 105, więc pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno bardzo, bardzo mocny pojazd. Pojazd, którym po zagraniu 50 bitew uważam, że ja nie gram najlepiej. Mam poczucie, grając tym tedekiem, że nie potrafię wykorzystać potencjału tego pojazdu, ale pewnie wielu z Was potrafi. Mam Wam do zaprezentowania jedną bitewkę. Nie będzie ten materiał trwał nie wiadomo ile. Jest to bitwa, która odbyła się na mapie Redshire w trybie zwykłym. Losowanie na tiery 9 i 10 z jedną artą. Było to podczas streama, w którym to zagrałem, znaczy grałem łącznie w WOTA przez prawie 10 godzin, co jest ewenementem ostatnio u mnie, bo ja raczej tych streamów robię mniej i zazwyczaj te streamy są krótsze, ale tak się złożyło, to już było bliżej końca streama. Grałem już wcześniej tę mapę z tej strony też na 10 tierach. Pojechałem w A1 tam za kamień. Nie była to zbyt dobra bitwa. Zgnietli nas niestety, bardzo dużo bitew jednostronnych w WOcie jest i też tego wieczora, tego dnia tych bitew jednostronnych było w opór. Dlaczego jadę na razie na kampę, mimo że nie mam kamo zamontowanego? Znaczy nie mam kamo na załodze? Dlatego, że po prostu dało mi dychy. No, ten pojazd ma też jedną właśnie taką cechę, którą też się da odczuć, to jest 1300 HP-ków. Ja wiem, że te deki są, które mają mniej HP-ków, ale jak chcecie grać na blisko, to te 1300 HP-ków to nie jest dużo i przy dzisiejszych magazynkach, dzisiejszych czołgach z dużą alfą bardzo szybko z tych HP-ków możecie zostać obici. Może wam tych HP-ków bardzo szybko zabraknąć. Dodatkowo też XM, kiedy obrywa od przodu, bardzo często pada mu amorak. Niestety strzały takie jak ten, czyli tam critical hit albo pudła się zdarzają. Nawet często, zwłaszcza jeżeli próbujecie grać na dystans. Ja z racji takiej, że są dychy, to jak mnie tak rzucało, miałem dwie zasady. Pierwszą, gram sobie na full goldzie, żeby wykorzystać te 315 penetracji, które oferuje ten pojazd. Druga rzecz, w takiej sytuacji mówię, dobra, zagrać na spokojnie, zobaczyć, jak się rozjedzie drużyna, jak te pojazdy będą nasze ustawione, jak będą ustawieni przeciwnicy, spróbować oddać jakąś pestkę, dwie. W ogóle bardzo źle grało mi się tego wieczora tym pojazdem. Miałem bardzo dużo beznadziejnych bitew, bitew, w którym to oddawałem jeden strzał, dwa strzały.
I nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że trafi się taka bitwa jak ta. Było też kilka bitew, które były w miarę okej, ale dużo, dużo tego wieczora miałem po prostu kiepskich bitew. I z takich właśnie rzeczy, jeżeli już by szukać minusów jakiś tego pojazdu, no to oczywiście właśnie jest padający amorak, często kapryśne działo, no i jednak ta mobilność. Gdzieś tam, jak to wiadomo, chcielibyśmy być szybsi, zwłaszcza w bitwach szybkich, jednostronnych. Też miałem parę razy takie sytuacje, że gdzieś do bitwy nie dojechałem, albo już mi część bitwy uciekło ze względu na mobilność, mimo że nie jesteśmy nie wiadomo jak wolni. Ale i tak te cechy, na które można gdzieś tam trochę ponarzekać, nie spowodują, żebym powiedział, że ten czołg, że ten Tedek jest niewarty uwagi. Wręcz przeciwnie, no zobaczcie na te wychyły, tak? Bardzo często tak naprawdę jesteście w stanie tym Tedekiem wyjechać. Wy możecie oddać strzał, a ktoś, kto próbuje was gdzieś trafić, nie jest w stanie was przebić, nie jest w stanie złapać na was przestrzał. No. Porównajcie sobie teraz Groma polskiego TDK Premium, który był wypuszczony nie tak dużo przed paczkami świątecznymi. On oczywiście ma świetny DPM na bliskim dystansie, też ma walnięcie, ale wszystkie polskie TDK mają po 5 stopni wychyłu na boki. To jest bardzo irytujące w połączeniu jeszcze z bardzo słabym pancerzem bocznym. Ten pojazd ma alfę, ok, mniejszą niż Grom na blisko, ale wciąż bardzo mocną, ma świetną penetrację i wywalone ma na to, czy strzela z metrów 50, czy z 500, bo za każdym razem zadaje uszkodzenia w tych samych widełkach, tak? Dystans niczego nie zmienia. A dodatkowo ma genialne wychyły. I tak naprawdę od kiedy pojawił się XM, to gromów liczba na randomach zmniejszyła się drastycznie. Oczywiście teraz tak to wygląda, że jest jakiś grom w drużynie przeciwnej, ale grom był w... Grom jest, no wciąż jak to nagrywam, w tych paczkach nowych, wielopoziomowych, tak? Jedną z nagród do zgarnięcia, więc dlatego tych gromów ostatnio na randomach jest więcej. Natomiast tak jak grom pojawił się często i gęsto na randomach do gry, kiedy został wprowadzony, tak w okolicach świąt Bożego Narodzenia i po świętach praktycznie z tych randomów zniknął. No bo takim XM-em gra się dużo, dużo łatwiej. Chciałbym, żebyście powiedzieli, o co chodziło w tym strzale, bo ja nie rozumiem, nie widziałem, nie zwróciłem uwagi. Wydawało mi się, że celowałem po dolnej płycie, wydawało mi się, że ta pestka powinna wejść, nie weszła, tam to działo chyba nie było do końca skupione, a potem Strzelam w płaski pancerz na wieży i wchodzi. Oczywiście trafiam na niepełnym skupieniu, niszczę przeciwnika. No to jest właśnie cały wot, nie? Nieraz wam się wydaje, że strzał, który powinien wejść tak jak w tą dolną płytę, on nie wchodzi i się wkurzacie, a potem oddajecie strzał taki na zasadzie może wejdzie, może nie i jakoś weszło. 2200 uszkodzeń, podjeżdżam, jest Su-130 PM, ale pojawia się STRV 103B i skupiam sobie na nim uwagę, bo STRV jest zdecydowanie groźniejszym przeciwnikiem. Podpalamy STRV-a. Też oczywiście ze względu na konkretne walnięcie i konkretny kaliber, też oczywiście macie większą tendencję do wysadzania czy podpalania przeciwników, czego na przykład na takim gromie nie zrobicie, bo mimo że na gromie macie potężną alfę na bliskim dystansie, to tam jest ta mechanika polskich TD-ków, która powoduje, że kaliber działa jest naprawdę niewielki. A tutaj macie alfę połączoną z kalibrem, więc co za tym idzie, uszkodzenia dla modułów są naprawdę konkretne. 8 do 3, stwierdzam, że przy tak kolejnej jednostronnej bitwie dzisiaj przy takim wyniku mówię jadę, może coś jeszcze uda się podspotować. Tutaj miałem fartan z podpaleniem tego STRV 103. Ja do bitwy numer 50, którą tutaj widzicie, ja nie miałem nawet wbitej pierwszej odznaki biegłości na tym pojeździe. Znaczy, to swoją drogą, ale nie miałem wbitej odznaki pierwszej klasy. Tak zobaczyłem, mówię, kurde, tyle zagrałem już bitew tym pojazdem. Kilka bitew było naprawdę srogich. Tu strzelam w 261 i ubijam. Tak brałem poprawkę, gdzie on mógł pojechać, strzeliłem, weszło. Tak, fart, kolejny strzał w 10 tier. Zwracam na to uwagę, bo tak, strzał w STRV 103, B to jest dycha z podpałą, uszkodzenia jakie jest zrobione. Strzał właśnie, nie pamiętałem, dlaczego ja mam te uszkodzenia większe, już teraz wiem, bo zabiję Martę na ślepo. I no strzał w artę z fragiem to jest 10 tier, za tiery wyższe macie więcej expa, 11 do 5. No i byłem przekonany, że ten UDS 03 będzie raczej gdzieś tutaj albo w dole, albo w tych krzaczorach, tymczasem nie. Tymczasem UDS prawdopodobnie zwiał właśnie tam, gdzie klika jak Panzer 100. No i to jest taka sytuacja, w której ta mobilność może wam przeszkadzać, no bo wygrywacie, prowadzicie, macie bitwę w sumie z ogromną przewagą i ten damage już gdzieś wam uciekł. I w większości przypadków ten już do tego damage'a nie dojedziecie, niestety. No to jak gracie Tortoise'em, T9 piątką czy każdą wolną maszyną, to wiecie, o czym mówię, tak? Tutaj niemiecki tedek z paczek, skupiam, skupiam, skupiam. I tak bym go nie trafił, bo działo tutaj ta pestka zeszła. Zdarza się 12 do 6.
Jest UDES i pojawia się IS-7. Jest IS-7. Skupiam, wiem, że zaraz wjedzie za domek, więc strzelam bez pełnego skupienia. Strzał za 0, ale i tak miałem prawo w ogóle nie trafić w tego heavika radzieckiego. Pada jakaś asysta. Podjeżdżam i znowu będę robił. No ten czas przeładowania troszeczkę trwa, ale alfa robi swoje i proszę bardzo, za 564 w dyszkę, kolejny strzał oddany w tier 10. Więc za to jest więcej expa. Staram się troszkę ruszać, żeby utrudnić celowanie, ale i tak UDES obok mnie, on pozbył się tego heavika. 3800 uszkodzeń widocznych, 1400 asysty, ale pamiętajcie, strzał w 261 jeszcze tam był oddany. No i jeszcze grom. Podjeżdżam, strzelam na bliskim dystansie właśnie bez pełnego skupienia. No i udaje się wygrać bitwę 15-8. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpada odznaka mistrzowska asa pancernego, a ponieważ była to moja pierwsza MK, to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. Ostatecznie udało się zrobić 5000 uszkodzeń i 1700 uszkodzeń po asyście. Wpadł też duży koliber. No, spora część tych uszkodzeń na tierze 10, 3 fragi i dało to łącznie, zobaczcie, 1477 punktów bazowego expa. Za to wpadła masterka. Tutaj też prawie tyle samo expa, tam jeden expa różnicy miał UDES 03, który miał ponad 5,5 tysiąca asysty, więc też fajna bitewka w jego wykonaniu. We wrogim teamie tylko 3 pojazdy przekroczyły 2000 uszkodzeń, a mówimy tutaj o losowaniu na tiery 10. 13 strzałów oddanych, 11 trafionych, 8 z przebiciem. Na te 5000 uszkodzeń 2709 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane ponad 2,5 km. Na czysto zarobione aż 288 tysięcy kredek, ale tam były podpalane różne rezerwy, plus był event też, że za wygraną zarabialiście więcej kredytów. MK wbita i powiem szczerze, ucieszyło mnie to. Nie będę ukrywał, że M-ki się nie spodziewałem, no ale wpadła, to się bardzo, bardzo cieszę. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia o tym pojeździe. Wiem, że wielu z was go posiada. Za co go lubicie, za co go nie lubicie, bo pewnie też takie osoby są. Sekcja komentarzy należy do was. Oczywiście łapka w górę mile widziana. Dziękuję też wszystkim osobom, które zabierają mnie na wirtualną kawę. Bardzo dziękuję jeszcze raz za poświęcony wasz czas na ten materiał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Życzę wam miłego dzionka i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!